Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzień dobry, dobry wieczór. Specyficzny dzień w historii mojego klubu. Oficjalnie na koncie instagramowym FilipStarzyński pożegnał się z Zagłębiem Lubin, raczej z tymi latami, które przebywał w klubie z Zagłębia Miedziowego. FilipStarzyński poinformował, że mecz z Rakowem Częstochowa kończący 34. kolejkę i sezon dla Zagłębia Lubin był ostatnim meczem w miedziowych barwach. FilipStarzyński, można powiedzieć, zawodnik chimeryczny, zawodnik, który miewał dobre, lepsze, gorsze, złe momenty w piłkarskiej ekstraklasie, ale jedno słowo mi, kibica, nasuwa się na myśl: legenda. Mimo wszystko legenda mojego klubu. Kilka sezonów temu żegnałem tutaj na kanale słowacką legendę Zagłębia Lubin, Lubomira Guldana. Dzisiaj w kilku słowach, w kilku zdaniach, w kilku minutach pożegnam legendę Filipa Starzyńskiego. Romuald Kujawa, Radosław Kałużny, Ilian Micański, Adam Zejer, wielu innych znakomitych piłkarzy, którzy sięgali po laury, dwa mistrzostwa Polski, medale. Jeżeli chodzi o rozgrywki piłkarskie Ekstraklasy, trzy finały Pucharu Polski niestety przegrane. FilipStarzyński, popularny Figo, żegna się z Zagłębiem i kilka chwil o nim. Z czego zapamiętam popularnego Figo? Na pewno z początków z Zagłębia Lubin. Został wypożyczony z belgijskiego Lokeren w wieku 24-25 lat, troszeczkę odbijając się od ściany w Belgii, zaliczając 9 występy wiosną sezonu 15-16, jesienią, a wiosną sezonu 15-16 przyszedł do Lubina, zaliczył kilka goli i bardzo mocno dołożył się do brązowego medalu jako Beniaminka pod wodzą Piotra Stokowca, mojego klubu. Z czego zapamiętam Filipa? Na pewno właśnie ten sezon 15-16. Warto wrócić do meczu w Lubinie. Jeden z ostatnich meczów tamtego sezonu Zagłębie wygrywa z Legią 2-0. Fenomenalna asysta do Krzysztofa Piątka, przepiękna akcja i bramka Krzyśka Piątka strzelona chyba Arkadiuszowi Malarzowi. Zagłębie wygrywa 2-0. Gol z rzutu rożnego ze Śląskiem Wrocław w derbach to takie zwycięstwo 4-0. Kilka goli z rzutów wolnych, luz, podanie, finezja, to czego nie mieli przeciętni pomocnicy tej ligi. On miał to i ma to w sobie. Oczy dookoła głowy, na boisku piłkarskim piłka, która nie przeszkadza zawodnikowi. Mimo że troszeczkę statyczny, mimo że troszeczkę wolny, taki właśnie był FilipStarzyński. 7,5 roku w Zagłębiu Lubin, szmat czasu, statystyki, które mówią wszystko. 234 mecze, 56 goli, 53 asysty. Najskuteczniejszy pomocnik Ekstraklasy w XXI wieku przez 23 lata, prawie ćwierć wieku.
dzierży to miano jako najskuteczniejszy strzelec w historii Zagłębia Lubin. Możemy mówić o legendach Eugeniusz Ptak, Romuald Kujawa, Michał Chałubiński czy Bułgar Ilian Micański, zdobywając tytuł Króla Strzelców pierwszej ligi i wicekróla Strzelców Ekstraklasy tuż za Robertem Lewandowskim w sezonie 9-10. Ale to właśnie popularny Figo był tym liderem zespołu Zagłębia Lubin. Był już kapitan Miedziowych, chłopak, który oddał wiele dobrego dla tego klubu. Jeżeli mówimy o takich ciemniejszych stronach, ostatnie sezony były już troszeczkę delikatnym zjazdem, ale mówmy tylko o tych dobrych aspektach. 2016 rok i Euro pod wodzą Adama Nawałki, czyli ten słynny ćwierćfinał. Zakończyliśmy na najlepszej ósemce Europy. Filip Starzyński był w tej kadrze na Euro. 4 mecze w reprezentacji i jeden gol bodaj we Wrocławiu, chyba z Finlandią, przepiękne uderzenie. I też popularny Figo zapisze sobie na kartach swojej historii występy w reprezentacji i jednego gola. Chłopak ze Szczecina, to nie jest wychowanek Pogoni, a Salosu, przechodził przez chorzowski Ruch, tam strzelił 20 bodaj jeden goli, wyjechał do Belgii, do Lokeren i później przez 7,5 roku przywdziewał te barwy, barwy Zagłębia Lubin. Drogi Filipie, ja jako ten wieloletni kibic Zagłębia, który oddaje swoje serce temu klubowi, bardzo Ci dziękuję za to. Różne historie działy się tutaj, nawet na tym kanale, różne rzeczy opowiadałem o Tobie. W ferworze takiej złości pewnie, bezradności, bezsilności, ale ja Ciebie zapamiętam właśnie tego finezyjnego, rzuty wolne, rzuty rożne, niesamowity luz, podanie, dośrodkowanie, przerzut na kilkadziesiąt metrów. Lider środka pola, nie tylko Zagłębia Lubin, a piłkarskiej Ekstraklasy. Figo, bardzo Ci serdecznie dziękuję za te 7,5 roku. Jesteś legendą Zagłębia Lubin. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Do zobaczenia na kolejnych filmach i live'ach. Trzymajcie się ciepło. Cześć, pa.